Projekt Bezpiecznie z Koziołkami w ramach programu grantowego Drogowskaz, finansowanego przez Fundację Intercars i Wielka Wyprawa Maluchów. Projekt y, zaplanowany przez y, współpracujące z nami, doskonale współpracujące już od wielu lat koło gospodyń wiejskich Koziołki. W ramach realizacji tego projektu odbywało się bardzo dużo wydarzeń. Szkoła była takim głównym, można powiedzieć, beneficjentem, bo przecież chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo najmłodszych. Już we wrześniu rozpoczęliśmy realizację tego, tego projektu przez bardzo takie spektakularne wydarzenie, jakim był festyn na temat bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Podczas festynu dzieci miały okazję korzystać ze specjalnych symulatorów. Był tor przeszkód zorganizowany przez młodzieżową drużynę pożarniczą, także z Kozła, w którym brało udział bardzo wielu uczniów.
Nasze koło przygotowało w ramach projektu Drogowskaz Bezpiecznie z Koziołkami e, różne imprezy towarzyszące e, i były to przede wszystkim rajdy, dwa rajdy rowerowe oraz jeden rajd pieszy. E, jeden do Gołębia, e, do Muzeum Nietypowych Rowerów, gdzie dzieci miały możliwość poznania, jak to było kiedyś, jak się kiedyś jeździło na rowerach i przy okazji sprawdziły swoją wiedzę e, w praktyce, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Drugi rajd rowerowy, który był rodzinny, odbył się po naszej okolicy, gdzie też celem były różne ciekawostki. No i odbył się jeszcze rajd pieszy po naszych lasach, podczas którego również dzieciaki i dorośli, bo w sumie i dorośli brali udział, mieli możliwość skorzystania z wiedzy, tym razem harcerzy, którzy, którzy pokazali, w jaki sposób zareagować, czyli też uczyli o pierwszej pomocy, jak również była po prostu ciekawostka wspinania po drzewach i chodzenia po linie.
Organizowaliśmy te wydarzenia dla dzieci ze szkoły, dla klas cztery osiem. Natomiast też będą te, z tego projektu korzystać dzieciaczki młodsze i przedszkole. Podczas każdego wydarzenia nasze koło przygotowywało pyszności dla uczestników projektu. Zawsze było to jedzenie, coś słodkiego i dodatkowe atrakcje w postaci dmuchańca. W ramach projektu Drogowskaz przeprowadziłyśmy dwa konkursy, jeden plastyczny i jeden fotograficzny, dotyczący tak właśnie bezpieczeństwa w ruchu i rowerów. I dla najlepszych mamy przewidziane nagrody. Dzięki Fundacji Intercars miałyśmy możliwość podczas naszych wydarzeń, rajdów, pikniku wręczyć uczestnikom drobne upominki w postaci odblasków czy akcesoriów rowerowych.
Bardzo istotną rzeczą jest to, co zostało, co zostaje u nas na stałe w wyniku realizacji tego projektu. Otrzymaliśmy automatyczne urządzenie A E D oraz mobilne miasteczko rowerowe, na którym uczniowie naszej szkoły będą mogli trenować się ze znajomości przepisów ruchu drogowego.
Dla gminy jest to wzrost takiego ogólnego bezpieczeństwa, ale też prestiż, że wiele się środowisk starało, a nasza gmina dzięki działaniom pań z koła gospodyń została dostrzeżona i te pieniążki trafiły stricte do naszych dzieciaków i do naszej gminy.